Witajcie na moim kanale. Dzisiaj będzie sernik na zimno z jagodami na kruchym spodzie. Zapraszam na film, a przed obejrzeniem koniecznie zasubskrybuj mój kanał, za co będę bardzo wdzięczna. Na początek rozpuszczam galaretki o smaku jagodowym. Do głębokiej miski wlałam trzysta siedemdziesiąt pięć mililitrów wrzącej wody i wsypałam do niej jedną galaretkę. Oczywiście mieszamy i odstawiamy do przestygnięcia. Następnie wrzącą wodę wlałam do połowy szklanki i wsypałam do niej dwie galaretki jagodowe. A po wymieszaniu również odstawiam do przestygnięcia. W misce mam już czterysta gram umytych i osuszonych jagód. Do owoców wsypałam dwie łyżki cukru pudru i zblendowałam. Oczywiście nie musi być to idealnie zmiksowana masa, nawet lepiej jak będzie kilka całych jagód. Do dużej miski przełożyłam kilogram sera z wiaderka. Do twarogu dodaję zblendowane jagody oraz przestudzone galaretki ze szklanki. Wszystko dokładnie mieszam za pomocą łyżki, a na koniec dodałam dwie łyżki cukru. Ale jeśli chcecie bardziej słodszy sernik, dajcie po prostu sobie więcej tego cukru. Ja dałam mało, bo galaretki i tak są sobie bardzo słodkie, a i sernik nie jest wtedy za słodki. Na filmiku tego nie widać, ale z przyczyn technicznych urwało mi moment, gdy do masy serowej dodałam jeszcze żelatynę. Do jednej czwartej szklanki gorącej wody wsypałam dwie łyżeczki żelatyny, rozpuściłam to i przestygniętą dodałam do sera. W misce mam już pokruszone dwieście gram ciemnych herbatników. Wlałam do nich sto gram roztopionego i lekko przestudzonego masła i wszystko razem wymieszałam. Następnie przełożyłam na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia i równomiernie rozprowadziłam, przygniatając łyżką.
Na herbatniki wylałam masę serową z jagodami. Jak widzicie, masa serowa jest jeszcze płynna, dlatego wkładam ją jeszcze do lodówki na jakieś trzydzieści minut do lekkiego stężenia. Po tym czasie na wierzch układam sto gram jagód. Owoce ładnie zatrzymują się na wierzchu i nie zatapiają się. A na sam koniec wlewam rozpuszczoną wcześniej przeze mnie galaretkę jagodową. Galaretka jest prawie tężejąca, ona nam również się ładnie utrzymuje na serze. Galaretkę wlewamy powoli, najlepiej lejąc po łyżce małym strumieniem. Gotowe ciasto wkładam do lodówki, najlepiej na całą noc. Sernik jest przepyszny, a do tego pięknie się prezentuje. Wykonajcie go w domu, a w komentarzach podzielcie się, jak Wam smakowało. Listę składników na ten sernik umieszczam pod filmem. Będzie tam również link do mojego bloga z całym przepisem oraz wiele innych moich przepisów. Nie zapomnij o subskrypcji. Smacznego! Pozdrawiam!